Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Jana. Kiedy ludzie z tłumu zauważyli, że na brzegu jeziora nie ma Jezusa ani Jego uczniów, wsiedli do łodzi, dotarli do Kafarnaum i tam szukali Jezusa. Gdy zaś odnaleźli Go na przeciwległym brzegu, rzekli do Niego: Rabbi, kiedy tu przybyłeś? W odpowiedzi rzekł im Jezus: Zaprawdę, zaprawdę powiadam wam, szukacie mnie nie dlatego, że widzieliście znaki, ale dlatego, że jedliście chleb do syta. Zabiegajcie nie o ten pokarm, który niszczeje, ale o ten, który trwa na życie wieczne, a który da wam Syn Człowieczy. Jego to bowiem pieczęcią swą naznaczył Bóg Ojciec. Oni zaś rzekli do Niego: Cóż mamy czynić, abyśmy wykonywali dzieła Boga? Jezus odpowiadając, rzekł do nich: Na tym polega dzieło Boga, abyście wierzyli w tego, którego On posłał. Rzekli do Niego: Jaki więc Ty uczynisz znak, abyśmy go zobaczyli i Tobie uwierzyli? Cóż zdziałasz? Ojcowie nasi jedli mannę na pustyni, jak napisano, dał im do jedzenia chleb z nieba. Rzekł do nich Jezus: Zaprawdę, zaprawdę powiadam wam, nie Mojżesz dał wam chleb z nieba, ale dopiero Ojciec mój daje wam prawdziwy chleb z nieba. Albowiem chlebem Bożym jest ten, który z nieba zstępuje i życie daje światu. Rzekli więc do Niego: Panie, dawaj nam zawsze ten chleb. Odpowiedział im Jezus: Ja jestem chlebem życia. Kto do mnie przychodzi, nie będzie łaknął, a kto we mnie wierzy, nigdy pragnąć nie będzie. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste. Duchu Święty, przyjdź w dusi i
Niech Wianoce postąpimy objawionej nam z nieba. Niech ją pojmiem z łatwością, utrzymamy z stałością, a jej świetle oświeceni, dobrem będziemy utwierdzeni.
Kolejna niedziela, kolejne słowo, które otrzymujemy w prezencie. Bóg, który mówi do ciebie i daje ci to słowo, to słowo w twoim tu i teraz, w twojej historii życia, bo Pan Bóg tego nas uczy nieustannie, żebyśmy zdobywali sztukę bycia w naszym tu i teraz. W pierwszym czytaniu historia manny, skąd wzięło się to imię, ta nazwa, ponieważ ten dziwny granulat, który pojawił się na pustyni o poranku, po tym jak naród szemrał, i to też jest takie nasze. Cała podróż narodu wybranego po pustyni to obraz naszego życia. To są nasze wielkie deklaracje, tak, Bóg, jedyny Pan, jedyny Zbawca i zaraz potem, ponieważ burczy w brzuchu, ponieważ zaczyna się robić trochę niewygodnie, trochę ciasno, ponieważ zaczyna brakować, narzekamy. Natychmiast zapominamy o naszych wielkich deklaracjach, które może nawet były szczere, ale trochę na zasadzie słomianego ognia, bo tak funkcjonujemy. I natychmiast szemranie, narzekanie, natychmiast to nie ma sensu i wspomnienia tego, co było. W Egipcie mieliśmy wszystko. Siadaliśmy przed garnkami mięsa, to jest bardzo ciekawe. Siadaliśmy przed garnkami mięsa i jedliśmy chleb. Znaczy czas w jakiś sposób gloryfikuje nasze wspomnienia. Nawet te najgorsze przeżycia, zaczynamy o nich myśleć dobrze, z tęsknotą. Siadaliśmy przed garnkami mięsa, ale nie jedliśmy mięsa, jedliśmy chleb. Poza tym Egipt to niewola, ale przecież w Egipcie było nam dobrze. No ale byliście niewolnikami, ale tam mieliśmy dużo chleba, tam mieliśmy pełne brzuchy. Ale wykorzystywali was, nękali, dręczyli. Musieliście pracować bardzo ciężko, tak, ale tam mieliśmy pełne brzuchy. No właśnie, to jesteśmy my. To jest nasze życie. No ale dobrze, oni narzekają i Pan Bóg z ogromną cierpliwością mówi: dobrze, ja słyszę szemranie tego ludu, a ponieważ go kocham i wiem, że są słabi, wiem, że jesteście słabi. Bóg to bardzo dobrze wie. Zna naszą słabość, zna naszą nędzę, zna te nasze deklaracje, które są jak słomiany ogień i zna bardzo dobrze te nasze wypalenia i bierze nas takimi, jakim jesteśmy. Takimi nas kocha. Jest bardzo cierpliwy, jest bardzo czuły. Taki On jest. Takiego objawia go Jezus Chrystus. Zwłaszcza w swojej godzinie, kiedy pokornie, w cichości wchodzi w swoją mękę, w swoją pasję miłości. Bo Ty jesteś Jego pasją miłości. I On dla Ciebie jest gotów, pokazuje nam to, przeżyć wszystko. On kocha Ciebie do ostatecznych konsekwencji. Tak jesteś dla Niego ważny. Właśnie Ty. Z całą Twoją historią, z Twoimi deklaracjami na zasadzie słomianego ognia. Właśnie Ty jesteś dla Niego ważny, drogi, drogocenny. On Ciebie nie potępia, On Ciebie zbawia. On nie wyrzuca Ci Twoich grzechów, On je bierze na siebie. Cichy, pokorny, jak baranek na rzeź prowadzony. Bo kochający, bo zakochany w Tobie. To jest oblicze Boga. Bóg czuły, Bóg słyszy szemranie tego swojego ukochanego narodu, zna jego słabość, mówi: no dobrze, kolejny raz wysłucham tego szemrania, tego narzekania, dam im to, czego chcą. Tylko Bóg zawsze, zawsze daje nam to, co dla nas naprawdę dobre, ale bardzo często sposób, w jaki nam daje, jest zaskakujący. Człowiek by nie wymyślił takiego scenariusza. Rzeczywiście wieczorem przylatują przepiórki i pokrywają cały obóz. Nie wiem, jak to musiało wyglądać. Jakaś chmura przepiórek, która nagle pada i wszystkie martwe, gotowe do ugotowania, do przyrządzenia, do spożycia. A na drugi dzień rano jest ta rosa, która kiedy znika, wyparowuje, pozostaje dziwny granulat, jakby kaszka manna. No i Izraelici patrzą na to i mówią, co to jest, co po hebrajsku brzmi manhu. Stąd nazwa manna. Manna to znaczy, co to jest, co to w ogóle jest, to coś. Mówię o tym wszystkim, ponieważ oprócz tego, że Pan Bóg bardzo dobrze dba o naszą dietę, znaczy no to jest taka biblijna dieta, że rano węglowodany, wieczorem białka i to się sprawdza. Rano kaszka manna, a wieczorem przepiórki. Ale to, co jest bardzo ważne w mannie, manna to jest pokarm, który nie lubi planowania, bo manna była dawana na ten jeden dzień i każdy miał zebrać tyle, ile rzeczywiście potrzebował, żeby przeżyć ten konkretny dzień. Jeżeli zbierali za dużo, to to za dużo się natychmiast psuło.
Bóg daje taki pokarm, który uczy ciebie być w twoim życiu. Bo my bardzo często jesteśmy gdzieś tam w przeszłości i czerpiemy z tej przeszłości i karmimy się nią. I bardzo często to jest niedobre jedzenie. Mamy ciągle jakąś niestrawność, bo przeszłość jest bardzo często nieprzetrawiona, nieprzerobiona i tak naprawdę może wcale nie musi być. Może ty próbujesz rozwiązać i zrozumieć coś, od czego po prostu musisz się odciąć. Od przeżyć, doświadczeń, pokrzywdzeń, poranień. Próbujesz znaleźć winnego, próbujesz to jakoś wytłumaczyć, próbujesz... A Bóg daje ci mannę, znaczy daje ci ten pokarm na tu i teraz i mówi, tu i teraz możesz się pożywić. Nie próbuj jeść, gryźć twojej przeszłości, bo będziesz miał ciągle niestrawność, będziesz miał ciągle refluks, ciągle będzie cię piekło. To nie jest twój przeszłość nie jest pokarmem. Pokarmem nie jest też przyszłość. Bo bardzo często jesteśmy gdzieś tam, w przyszłości, zaniepokojeni, niepewni, tworzący plany, projekty, strategie. Oczywiście nie chodzi o to, żeby w ogóle o przyszłości nie myśleć, ale bardzo często tego myślenia, tego niepokoju o przyszłość jest za dużo. Tak za dużo, że nie jesteś w twoim życiu tu i teraz, bo to, co masz, to tu i teraz. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj. My nie prosimy o to, żeby Bóg dał nam chleba na 2 lata. My prosimy o to, żeby dał nam chleba na dzisiaj. Żebyśmy dzisiaj, to nasze dzisiaj mogli pięknie przeżyć. Żebyś przeżył to twoje tu i teraz, tu i teraz. Tu i teraz. W tym kościele, na Eucharystii, wsłuchując się teraz w Słowo Boże, za chwilę wpatrując się w Jego ciało, za chwilę karmiąc się Nim. Żeby to twoje nakarmienie się Nim było rzeczywiście przeżyte, doświadczone, żeby było upragnione, żeby było świadome, a nie szybko, szybko. Można przyjmować komunię, karmiąc się tak naprawdę albo przeszłością, albo przyszłością. Wiecie, można przyjmować komunię, która w tobie nie przyniesie ani grama owocu. Po prostu nic. Można przyjmować komunię w sposób pusty. Jeżeli ty żywisz się twoją przeszłością, twoją przyszłością, albo będąc może w twojej teraźniejszości, żywisz się zupełnie czymś innym, masz zupełnie inny pokarm, bo widzicie, w tej dzisiejszej Ewangelii, jak zwykle Pan Bóg, Pan Jezus osiąga kolejny brzeg. I ci wszyscy ludzie, którzy byli na tamtym brzegu, na tym brzegu, na którym wydarzyły się konkretne rzeczy, to znaczy oni najedli się do syta.
Oni mają pełne brzuchy. I na tamtym brzegu oni chcieli Chrystusa obwołać królem. Chcieli Go porwać i natychmiast posadzić na tronie, bo mieli pełne brzuchy dzięki Niemu. My marzymy o takim władcy, żeby nam dawał wszystko to, czego potrzebujemy. Chrystus się usunął, uciekł. On nie jest w ogóle zainteresowany, żeby podarować nam taki styl życia. Bo tak naprawdę to jest pierwsza pokusa z pustyni. Diabeł, który bierze Chrystusa i mówi: spraw, żeby te kamienie stały się chlebem. To znaczy, zrób tak, żeby nie było nic twardego w życiu, żeby wszystko było jadalne, nawet kamienie, bo ludzie tego chcą. Ludzie szukają takiego życia. Daj im takie życie. Będą cię nosili na rękach, będą cię błogosławili, jeżeli będą mieli pełne brzuchy. No i teraz mają pełne brzuchy dzięki Jezusowi i natychmiast chcą go obwołać królem. My chcemy, żeby Bóg dawał nam satysfakcję, żeby nam dawał łatwe życie. Chcemy tego, nie mówcie mi, że nie. Wszyscy mamy takie oczekiwania, żeby Pan Bóg wszystkich uzdrowił, żeby odpowiedział na wszystkie moje prośby, a moje prośby wszystkie dotyczą tego życia, żeby mi tutaj było dobrze, miło, łatwo, przyjemnie, żeby w ogóle, żeby nawet mógł sobie czasami pogrzeszyć, żeby Pan Bóg mi tak trochę przymknął oko, żeby mi było tak, o, tak dobrze, fajnie. Chrystus nie do takiego życia nas zaprasza, nie takie życie nam przynosi. On się usuwa z takiego pomysłu. Odchodzi. I oni idą za Nim i osiągają wraz z Nim, za Nim idąc, drugi brzeg, kolejny brzeg, coś nowego. I co się dzieje na tym brzegu? Pan Jezus mówi: wy mnie szukacie nie dlatego, że widzieliście znaki. To, że ja napełniłem wam brzuchy, to jest znak. To nie jest życie, które ja wam przynoszę. To jest znak. A znak odsyła do czegoś więcej. Ja napełniłem wam brzuchy, żeby wam pokazać, że ja mogę was naprawdę nakarmić. Ale tym prawdziwym pokarmem nie jest chleb. To zostało na tamtym brzegu. Tam został stary człowiek. Drugie czytanie. Mamy stać się nowymi ludźmi. Nowy człowiek to ten, który osiąga nowy brzeg i na tym nowym brzegu uczy się, że jest pokarm, dla którego został stworzony, że cała twoja struktura jest po to, żebyś karmił się wcale nie chlebem, bo chleb nie może dać ci nasycenia. Nie zaspokoi tego głodu, z którym ty zostałeś stworzony, bo każdy z nas przyszedł na świat z głodem. I ten głód jest ważny, to jest święty głód. To jest głód, który ma ciebie nieustannie pchać, nieustannie uczyć, rozbudzać w sobie pragnienie prawdziwego pokarmu. Prawdziwym pokarmem jest Chrystus. I to się dzieje na tym kolejnym brzegu. I chodzi o to, żebyśmy my ten kolejny brzeg nieustannie osiągali. Nieustannie nowy brzeg, na którym uczymy się jeść Chrystusa. Bo dzieło Boga w nas to wierzyć w Chrystusa, to mieć z Nim więź, relację, to karmić się Nim. Wiecie, to pragnienie, żeby kamienie stały się chlebem, żeby wszystko było jadalne, to nie jest złe pragnienie, tylko my je źle rozumiemy. Szatan robi wszystko, nie żeby wygasić w nas te pragnienia, ale żebyśmy my rozumieli je źle, żebyśmy odnosili te pragnienia do tego świata. Stąd ludzie karmią się w sposób taki zabałaganiony, taki niewłaściwy. No i właśnie mają zgagi duchowe, egzystencjalne i niestrawności i karmią się przeszłością, przyszłością, karmią się rzeczami, które natychmiast mają ich zaspokoić, usatysfakcjonować, dają sobie przyjemności. W tym wszystkim Chrystus mówi: ja jestem prawdziwym pokarmem. Ja, relacja ze mną, więź ze mną, komunia, to, że ja jestem, staję się, przychodzę w postaci chleba, pokarm, żebyś Ty mnie zjadał, jedz mnie. Kto mnie je, kto mnie zjada, kto mnie spożywa, ten ma w sobie życie i nie będzie pragnął. To jest pokarm, który trwa, który nie mija. Pokarm na życie wieczne. Gdzie piękne jest to nasze chrześcijaństwo, piękne jest to nasze chrześcijaństwo w wydaniu katolickim. Bóg, który jest tak bliski, Bóg w sakramentach, który jest taki dotykalny, taki dający się nam, taki wychodzący nam naprzeciw. My Go nie musimy szukać. On sam przychodzi. W sakramentach On daje nam łaskę uświęcającą, to znaczy swoje życie. On nam je daje, to swoje życie. Mimo że my na to nie zasługujemy w ogóle i nigdy nie będziemy mogli zasłużyć. Nawet jeżeli będziesz siedział w kościele od rana do nocy i jeszcze dłużej, to nigdy nie zasłużysz na ten dar Bożego życia. A mimo to Bóg ci go daje, udziela nieustannie. Przyjmując dzisiaj Komunię Świętą, a za chwilę wpatrując się w Jego ciało, w Jego krew, przyjmując Komunię Świętą, zróbmy to świadomie.
Z tym powiedzmy, tak powiedz Chrystusowi: dziękuję Ci, jesteś moim pokarmem, ja chcę z Ciebie czerpać, chcę Tobą się żywić, chcę Tobą się karmić, bo tylko Ty możesz mi dać to, czego naprawdę pragnę i szukam. Tylko Ty możesz zaspokoić mój głód. Tylko Ty możesz dać mi to, co we mnie jest, co może zaspokoić ten brak, który w sobie nieustannie odczuwam. Nic na tym świecie, żaden człowiek, żadna relacja, żadna rzecz nie da nam tego, czego naprawdę jesteśmy głodni, czego naprawdę potrzebujemy, bo my potrzebujemy Boga, potrzebujemy relacji z Nim, więzi, bliskości, doświadczenia, jak bardzo jesteśmy kochani, umiłowani przez Niego. Amen.